I see you standing there, a soothing atmosphere. Smell of your aftershave, sweet blossom in the rain. You flip around your hair.
Cześć wszystkim, ja jestem Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku e, przychodzę do Was z haulem zakupowym ze sklepu Primark. Bardzo długo czekałam na ten haul, ponieważ Primarka bardzo lubię. Niestety, tak jak wszystkie inne sklepy, był on zamknięty. Primarka nie da się zamawiać online, więc kiedy go otworzyli, poszłam już w pierwszy dzień i powiem Wam szczerze, że myślałam, że będzie tam dużo więcej rzeczy, które mi się spodobają, natomiast było ich tylko kilka, dlatego nie mam tutaj ich za wiele. Jest tu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem sztuk. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, są spodenki jeansowe. Oczywiście jest to model Mom, super high-waisted. O, to nie jest model Mom, high-waisted, czyli z wysokim stanem, w bardzo fajnym, vintage'owym kolorze, takim jasno-niebieskim. Ja, słuchajcie, mam te spodenki w rozmiarze dwanaście i kosztowały mnie one dwanaście funtów. Już je na siebie przymierzam i się Wam pokazuję, jak ja w tych spodenkach będę wyglądać. Jestem z powrotem w spodenkach i są idealne. Dobrze, że wzięłam rozmiar dwanaście, właśnie się wahałam pomiędzy rozmiarem dziesięć a dwanaście, ale w Primarku zazwyczaj te rozmiary są trochę zawyżone. W każdym bądź razie dobrze, że wzięłam rozmiar dwanaście, ponieważ są idealne. Układają się bardzo fajnie, nie są tutaj, nie są tutaj przy nodze za obcisłe. Ja nie lubię, jak spodnie są za obcisłe. Te są super. Fajne, tu takie rozdarte, tutaj mają takie małe rozcięcia. Na wakacje w sam raz. Kupiłam, o, mam, słuchajcie, dwie pary takich samych body. Nie wiem, czy będę ubierać obydwie pary na siebie, czy Wam pokażę się tylko w jednej. Może tylko w jednej, bo bez sensu ubierać jednej i drugiej. Obydwie pary są w rozmiarze S, a nie, czarna jest X S, ta jest S. Ok, w każdym bądź razie, słuchajcie, one są takie fajne i elastyczne, to są te takie bardzo dopasowane. Bardzo dużo tych body jest w Zarze, ale one są dużo droższe. One w Primarku kosztowały jedynie pięć funtów. Widziałam, że wszyscy teraz noszą te body. Zastanawiałam się jeszcze nad białymi, ale one były bardzo cienkie i wydaje mi się, że jednak te białe byłyby zbyt mocno prześwitujące, dlatego wzięłam sobie takie ciemniejsze kolory i ja już je na siebie ubieram i się Wam pokazuję, jak te body wyglądają na mnie. Jestem z body i prezentuje się ono bardzo fajnie. Myślę, że rozmiar S jest rozmiarem idealnym. Wydaje mi się, że to czarne może być trochę przyciasne, ale ja już nie będę go teraz na siebie zakładać. Dodam Wam po prostu tutaj z boku przebitkę, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak wygląda na mnie to czarne. Ogólnie jest, słuchajcie, bardzo fajne. Jak one są wycięte, to jakąś ma swoją nazwę, ale nie będę teraz tutaj Wam wymyślać, ale bardzo fajnie podkreśla ramię. Super, nawet do takich krótkich spodenek, czy jakichś spodni z wysokim stanem wyglądać będzie bardzo fajnie. To ja myślałam, że to jest jakiś zwierzęcy print, ale to niby są takie w sumie tylko kropeczki.
W każdym bądź razie jestem z tego body bardzo zadowolona. Następną rzeczą, którą Wam pokażę, jest to biała koszula. Ona jest w rozmiarze czternaście, dlatego że ja miałam w głowie taki zamysł, żeby ona była właśnie taka trochę większa, oversize'owa. I ona przed przeceną kosztowała dziesięć funtów, natomiast mi się udało ją kupić za funtów pięć. Fajne ma takie złote tutaj detale, słuchajcie, na, no tutaj przy mankietach, przy rękawach, tutaj też od góry ma złoty guziczek. Z tyłu jest dłuższa, z przodu jest trochę krótsza. Zaraz Wam się pokażę, jak wyglądam w tej koszuli. Jestem już w ubranej koszuli i powiem Wam, że pomimo tego, że to jest rozmiar czternaście, ona nie jest jakoś super duża. Powiem Wam, że jest taka idealna, bo nie jest zbyt obcisła. Ja sobie jeden bok będę wkładać pewnie w spodnie. I to będzie, zobaczcie, coś takiego. Z tyłu jest fajna, dłuższa. Do czarnych spodenek też będzie wyglądać, czy do jeansów bardzo fajnie. Super, bardzo taka elegancka. Ok, pokażę Wam jeszcze to cudo. Zobaczcie tą torebeczkę, ona jest po prostu przepiękna. Na łańcuszku. Jest bardzo malutka, czyli no mi się nawet telefon tu pewnie w nią nie zmieści. Nie, nie ma opcji, żeby wszedł. Ona jest czarna, świecąca, ma taki, wiecie, ten wężowy print. Ona kosztowała cztery funty. Nie mogłam się powstrzymać naprawdę, żeby jej nie kupić. Zobaczcie, nawet do tej koszuli, do tych spodenek. Następną rzeczą, którą kupiłam z dodatków, są to okulary. Ja już wcześniej mówiłam w poprzednich filmikach, że ja kocham po prostu okulary z, z Primarka, dlatego że są bardzo fajne modele i cena też jest bardzo przystępna. One kosztowały mnie zaledwie dwa funty. Fajny taki retro styl, właśnie do nawet takiej stylówki, słuchajcie, wygląda to bardzo fajnie. Mam jeszcze jedną parę okularów, którą też już Wam pokazuję. Te okulary kosztowały już funta więcej, bo kosztowały trzy funty. Te są trochę większe. Ja bardzo lubię, słuchajcie, okulary słoneczne jako e, dopełnienie stylizacji. Zawsze fajnie właśnie dopełniają coś, co jesteście ubrani. Słuchajcie, no torebeczka jest po prostu sztos. Co tu Wam pokazać następnie? Sweterek. Biały sweterek z takimi tutaj bufkami marszczonymi na złote guziczki, takie większe prążki, bardzo fajny, taki milutki w dotyku. Ja mam go w rozmiarze S i kosztował on osiem funtów. Ja go już na siebie zakładam. Bardzo jestem ciekawa, jak będzie wyglądał. Prześliczny jest. Jestem już w ubranym sweterku i muszę powiedzieć, że jest on prześliczny. Naprawdę te tutaj, zobaczcie, złote guziczki z tym białym bardzo ładnie wyglądają. Ja muszę Wam powiedzieć, że te rzeczy w Primarku, one są coraz lepsze, jeżeli chodzi o jakość, bo jest bardzo, bardzo przyjemny. Za tak niską cenę jest naprawdę ładny ten sweterek. Te rękawki też wyglądają, zobaczcie, bardzo fajnie. Można sobie te guziczki tutaj odpiąć. Zależy jak kto woli. Macie fajny brzuch, to możecie go pokazywać. Ja niestety muszę mój zakrywać, ale naprawdę bardzo, bardzo ładny jest.
Taki bardzo delikatny, dziewczęcy. Super. Okej. Następną rzeczą są spodenki, które oczywiście musiałam kupić, bo ja jestem uzależniona od tych spodenek. Jeżeli chodzi o te spodenki w Primarku, ta jakość jest bardzo dobra, pomimo bardzo niskiej ceny, ponieważ kosztują one jedynie dwa pięćdziesiąt. Ja mam je w rozmiarze S. Kurde. I mam nadzieję, że... O, mam nadzieję, że nie będą za duże, bo wydają się dość szerokie. Ale zaraz zobaczymy, jak będą wyglądać. Okej, spodenki okazały się dobre. Nie będę za dużo mówić o takich spodenkach, bo każdy je zna. Takie, słuchajcie, do podkoszulka, żeby ubrać gdzieś do sklepu czy po domu. Ja śmigam w tych spodenkach cały czas. I tak jak mówię, jeśli chodzi o, o Primarka, to one są tak dobre, słuchajcie, jakościowo, gatunkowo. Naprawdę nic nie prześwituje. Spokojnie można nawet jakiegoś krótkiego topu nosić. Bez problemu. Okej, następna rzecz są to spodnie jeansowe. Jest to model M A M, czyli jeden z modeli, które ja ostatnio noszę cały czas. Ja mam te spodnie w rozmiarze dziesięć, mam nadzieję, że będą dobre, dlatego że z reguły noszę je w rozmiarze dwanaście z, z Primarka, z innych sklepów e, raczej rozmiar dziesięć. I one kosztowały piętnaście funtów. Mało elastyczne są, a więc nie wiem, czy ja w nie wejdę, ale już je przymierzam i się pokazuję. Spodnie są, słuchajcie, dobre jednak. Tam chyba nie ma reguły, wiecie co, czasem dwanaście jest dobry, czasem dziesięć. Jednak spodnie trzeba mierzyć, dlatego że te rozmiary zawsze wypadają inaczej. Bardzo fajne. Jeszcze czarnych spodni nie mam w tym modelu. A czarne, wiecie, do wszystkiego pasują, nawet do tego sweterka. O, jeszcze mam kapelusz. Zapomniałam pokazać wam kapelusza. Kosztował mnie on cztery funty i kupiłam go sobie, żeby ubierać go do ogródka, jak się opalam. Mi kapelusze, słuchajcie, nie pasują, ale takie kapelusze w innych sklepach są dużo droższe, natomiast w Primarku on był dość tani, dlatego do opalania, czy do ogródka, czy na plaży. Kapelusz bardzo fajny, zobaczcie, tutaj ma jeszcze taki rzemyk z muszelkami. Ja nie wiem, czy ja go nie odczepię, nie będę go nosiła na szyi, bo wygląda naprawdę bardzo fajnie. Wyglądam trochę jak Włóczykij. Oglądaliście Muminki? On taki kapelusz nosił. Okej, wracając do spodni, to bardzo jestem zadowolona. Takie przed kostkę na dole są e, wywinięte. Mało są elastyczne, ale powiem, że są bardzo wygodne. Przysiady da się robić. A więc jest git. Okej, ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, jest e, zestaw do ćwiczeń. Ja go kupiłam dlatego, że on był na przecenie. Wszystko mi dzisiaj leci. On był bardzo tani. Spodnie, to znaczy leginsy, kosztowały tylko trzy funty, natomiast ta sports bra dwa chyba? Tak, dwa. Ja jedną i drugą rzecz mam w rozmiarze osiem. Bardzo fajny taki szary, szary kolor. Tutaj ma na bokach neonowe paseczki z wysokim stanem. Stanik wygląda identycznie. Ja już to na siebie zakładam. Nigdy, wiecie co, nie miałam e, rzeczy sportowych z Primarka, dlatego jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda i czy to będzie prześwitywać. Mam nadzieję, że nie.
Zaraz się Wam pokazuję. Okej, muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona jakością tego kompletu, bo kurde, jest on bardzo fajny. Jest dość cienki, ale chyba nic nie prześwituje. Bynajmniej ja nie widzę, żeby prześwitywało. A jest tu bardzo dużo świateł, dlatego jest tu dość jasno. Ta sports bra też jest fajna, z wysokim stanem. Bardzo fajne ma kolorki. Jeśli chodzi o długość, to jest e, w sam raz takie do kostki. No muszę dać paluszek do góry, jeśli chodzi o to. Super. Tym chyba jestem najbardziej zaskoczona. Okej, jeszcze jedna w sumie rzecz mi e, została. Jest to koszula, którą kupiła sobie moja mama. E, natomiast na nią ona e, nie pasuje, jest za mała. No jest to nie do końca mój styl, ale stwierdziłam, że pokażę Wam, jak ta koszula na mnie wygląda, jaką też możecie koszulę zakupić w Primarku i ona była również na przecenie chyba, już tutaj nie mam metki, mama musiała oderwać, jest to rozmiar dwanaście i ona kosztowała pięć funciaków. I ja już ją na siebie zakładam i się Wam pokazuję, jak wyglądam. Słuchajcie, jest ona naprawdę bardzo ładna. No natomiast to nie jest mój styl, ale, ale może którejś z Was się podoba i pójdziecie sobie kupić. Naprawdę, jeśli chodzi o jakość i o materiał, jest bardzo przyjemny, bardzo fajna, bardzo dobra jakościowo. I no one były jedynie po pięć funtów. Na mankietach tutaj mają dwa guziczki. Można je sobie rozpiąć, czy też zostawić zapięte. Tu ten dekolt ma taki, nie wiem, czy to łezka jest. No coś takiego. Ja sobie ją wsadziłam w spodnie, ale może być wyciągnięta. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą koszulę i o ten cały haul. Podsumowując, wszystko mi się bardzo podoba, nic e, nie będę oddawać, wszystkie te rzeczy e, sobie zatrzymam. Mam nadzieję, że filmik również Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawiajcie oczywiście łapki w górę. Mam nadzieję, że wkrótce u Was również otworzą Primarka i będziecie mogli tam chodzić i kupować różne fajne rzeczy. A ja się już będę z Wami żegnać. Widzimy się bardzo niedługo. Do zobaczenia. Pa! Czar... Czarny. Czy ja go nie odczepię i nie będę go siła, no... Czy też zaniżone. Zaniżone, zawyżone. Zawyżone. Tak, zawyżone. Nieważne.
Ooh, cuddle me, cuddle me blue. Take me to the edges of you.